Siema, siema, witam dzisiaj z siłowni. Robimy dzisiaj dla Was trening pleców. Mamy trzy tygodnie do moich pierwszych zawodów N P C, dzień później odbędzie się Słodkiewicz Classic, na których też wystąpię. Także <laughs> dzisiaj nie chciałbym za bardzo skupiać się na gadaniu, tylko na intensywnym treningu. Szczerze powiedziawszy, nawet nie mam za bardzo na to ochoty. Zmęczenie daje się już we znaki. Oczywiście trzy tygodnie do zawodów, organizm jest już otłuszczony, samopoczucie coraz gorsze, głodny jak wilk, ale trening oczywiście trzeba zrobić i to do tego konkretny, bo oczywiście jakość mięśnia sama się nie wypracuje, także zabieramy się i lecimy z treningiem. Ćwiczenie numer jeden, ściąganie drążka do klatki piersiowej. Tak jak mówiłem wcześniej, staram się robić mocno intensywny trening. No może troszkę mniejszym obciążeniu, ale te przerwy między seriami są trochę krótsze. No i staramy się ostro zapierdalać po prostu. Już ostatnia prosta. Także sto procent skupienia i ciśniemy. Teraz mamy ostatnią serię ćwiczenia numer dwa. Robimy rack pulle.
Bywało, że zakładałem tutaj z dwieście sześćdziesiąt kilogramów, ale tak naprawdę tego nie potrzebuję już teraz do tego rwa, którą w sumie leczę dalej. Już można powiedzieć, że od roku. Nie robiłem rack pulli wcześniej, zresztą na ostatnim treningu pleców, który wrzucałem jakoś z początku przygotowań, jeszcze ich nie było, ale zauważyłem, że jednak przynajmniej delikatnie, nie za ciężko, fajnie wzmacniają core e, i też dużo pomagają mi przy pozowaniu. Z tego co zauważyłem, jednak lepiej mi jest trzymać wszystkie pozy, przede wszystkim nogi, kiedy te rack pulle są robione. Jednak gdy bardzo dużo dźwigamy, no nie tylko nawet jak dużo dźwigamy, no to jednak takie właśnie bazowe ćwiczenia, typowo wielostawowe jednak utrzymują tą lepszą stabilizację, więc no nawet delikatnie, ale trzeba je gdzieś czasami zrobić, żeby po prostu to wszystkie mięśnie były wzmocnione. I ćwiczenie numer trzy, wiosłowanie na maszynie typu Hammer. Jedna seria rozgrzewkowa już zrobiona i dwie serie robocze. Na każdym ćwiczeniu robię jedną, dwie serie rozgrzewkowe i dwie serie robocze. Teraz już taka można powiedzieć, że stała objętość cały czas, ale tak jak wspomniałem wcześniej, trening jest dość mocno intensywny. Staram się robić krótsze te przerwy między seriami, no i z zapasem tam dwóch, trzech powtórzeń, jednego, dwóch, maksymalnie trzech powtórzeń w zapasie, aby po prostu jeszcze gdzieś jakieś kontuzji przy tej samej końcówce nie złapać. Także lecimy.
Ćwiczenie numer trzy, ściąganie trójkąta do klatki piersiowej. Teraz już większy zakres powtórzeń, piętnaście ruchów, dwie serie robocze. Ćwiczenie piąte, szruksy z hantlami, trzy serie i to jest nasze przedostatnie ćwiczenie na tę partię. Później seria łączona i kończymy. I dzisiaj już nasze ostatnie ćwiczenie. Narciarz na wyciągu górnym. I tutaj robimy serię łączoną po dziesięć dwanaście powtórzeń. Robimy dziesięć na tym większym obciążeniu i później schodzimy z obciążenia, schodzę tam około o piętnaście kilogramów, przepraszam, dziesięć. E, I robię jeszcze dziesięć dwanaście powtórzeń, więc ja zabieram się za ostatnią serię już dzisiaj. Dzięki za obejrzenie całego materiału. Przepraszam za mnie, jeśli byłem trochę niewyraźny, ale musicie mnie zrozumieć. Mam trzy tygodnie do startu, więc już tej mocy paliwa trochę czasami brakuje, ale staram się dla Was nagrywać, więc bardzo prosiłbym Was za zostawienie subskrypcji, jeśli jeszcze oczywiście tego nie robicie, za polajkowanie tego materiału i oczywiście bardzo, bardzo proszę o zostawienie komentarzy pozytywnych, jak i tych negatywnych, ale konstruktywnych. Dzięki jeszcze raz i trzymajcie się, do zobaczenia.